Gdzie on jest? O kurwa. O kurwa mać!
Have you met him? The Ink Demon.
Ink Demon nie, ale widzę tego debila.
Say he hears everything. Every creak of the floor, every rustle of paper.
Dawaj mi to.
I wouldn't run so fast if I were you. You never know what will draw him in.
Czy nie wiadomo, co przywołuje Ink Demona? Bo teoretycznie jest wszędzie. Zaraz, ja schodzę niżej, ja powinienem tego szukać na poziomie K. Aha, i biegam, nie, nie biegaj, nie biegaj. <laughs> Jak to go przywołuję, to nie będę biegać. I tak bieganie daje bardzo mało, to nie ma powodu, dla którego miałbym biegać. Wiedziałem! Demonie! Skąd ja mam te spare parts wziąć?
This one's empty.
No to już wiem skąd. Idź stąd! Jestem silniejszy. O pewnie, pewnie, że muszę wejść tam pewnie głęboko, żeby to znaleźć. Tak, i tu będzie potwór. Jak się odwrócę.
Ah, that should be plenty. Return them to me.
Wracam.
And try not to die on the way back.
Czy to jest foreshadowing, że teraz będzie Bendy? Jest i Borys! Okej, czyli on to sobie będzie w windzie czekać.
Sammy said I had talent. He was always a good liar. Still, he was once a very handsome man.
Oj, Alice, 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 ja tobie wszystko zdobędę. Ale proszę, daj mi lepszą broń. <laughs> Daj mi siekierę. Tęsknię za siekierą.
Have you seen them? The swollen ones.
A, widziałem.
They're just stuffed full of extra thick ink. It makes me sick. And yet, it's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need.
Uuu, strzykawa. Alice, jeżeli ten chapter ma polegać na tym, że ja będę biegać i zbierać rzeczy dla ciebie, a pod koniec i tak się wszystko zesra, to chętnie taki chapter sobie ogram. Poziom jedenasty. Borys, wszystko będzie dobrze, dopóki Ink Demon nas nie zaatakuje. Bo jak nas zaatakuje... O chłopie, wtedy jesteśmy w dupie. O, tam jest! A ty to kuźwa co? Aha. Ile ja razy mogę oberwać, zanim zginę? To nie ma sensu. Au! Jak ja mam się poruszać cicho, to...
Dobrze, jest kolejne. Nie wiem, jakieś audiologii może? Chętnie sobie posłucham. Zupa bekonowa. Gdzie on jest? O kurwa. O kurwa mać, Bendy! Gdzie jest? Gdzie jest miejsce do chowania się? Kurwa mać! Gdzie jest miejsce? Nie mogę, schody! Kuźwa! Bendy! Zostaw mnie! Jest! Ja pierdolę. Ej, tak się spociłem, Jezu. Czyli to już będzie tradycja, na każ- <laughs> w każdym chapterze będzie mnie gonić ten ziomek. Okej, chyba, chyba już jest czysto. Proszę winda. Tutaj było do chowania się, a ja spanikowałem. Borys, też się boję. Nie jesteś sam. Poziom jedenasty. Chyba kupiłem nam trochę czasu swoją drogą. Chyba nie. On jest tu niżej. Um, um, to absolutnie nie jest okej. Cicho!
Sickening. Oh, makes my skin crawl. But the task is done.
Jest coraz bliżej, czy mi się wydaje?
Bring me back my equipment, please.
A, spoko. Bez problemu. Ja sobie tylko popatrzę, co, co tu jest dalej. Uff, co ty jesteś? No co?
I don't get it. Everyone's walking around here like Grandma just died. Nothing but angry faces everywhere. These people gotta lighten up. I mean, hello, you make cartoons. Your job is to make people laugh. I'm telling you, if these people don't start cracking a smile every now and then, I'm out of here.
Mi się wydaje, że Wally Franks praktycznie w każdym audiologu to jest za, na zasadzie I'm outta here. Jest tu coraz bliżej. Zacznę biec. Przywołam go tu.
Zniknął. Może tak sobie po prostu zniknąć? W sensie dla mnie to... Dla mnie to dobrze, bo teraz mogę sobie na spokojnie wrócić, ale... Jezu, to za pierwszym razem, jak on tu się pojawi, ja tak się obsrałem. O, dobra.
Once upon a time, there was an angel, and she was beautiful and loved by all. She was perfect, no matter what Joey says.
A może to jednak jest Suzy? Tylko co się się stało? Skąd ona mogłaby znać Joey'ego?
Another day, another dollar.
Kolejny dzień, kolejny dolarek. <laughs> Haha, oczywiście, że tak. Trzymaj ten swój tusz. O!
I'll make this simple. Look for valve panels. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind.
Posłuchaj, Alice, e, bałem się ciebie na początku. Aczkolwiek teraz... No jednak Bendy to wciąż jest, on, on tutaj rządzi, a ty tutaj po prostu, nie wiem. Siedzisz zamknięta w swoim domku, wiesz, twoja pieczara, tak to nazwę, twoja pieczara, twoja grota, ona cię przed nim nie ochroni.
I feel the grind.
Przecież jak widziałem przed chwilą, jak on przenika przez te ściany, jak duch, no to... On znajdzie każdego z was, prędzej czy później. Ech, dlatego, Borys, musisz uważać. Oj, stary, musisz uważać. Okej, muszę się rozeznać w terenie, gdzie co jest. Bekonowa zupa. I don't want to work here anymore. Nie! <laughs> Za debil. No jacy oni mają zasięg? Okej, czyli takie coś mam zdobyć. Dobra. O, to muszę. Ty mnie zostaw, ty kurde. To proste minigierki, ale... To znaczy, że zagrożenie będzie całkiem spore. Zostaw mnie, demonie! Jakaś zupka bekonowa?
Ja pierdolę. Bendy! Mam tu zadanie do zrobienia, mam chapter do ogrania. Idź stąd. O. Poszedł sobie. Dzięki, Bendy. Jednak można się z tobą dogadać, mimo wszystko. Ja się zamieniłem w hydraulika dla mojego... Dla mojej diablicy. No. Zostaw mnie.
You're quite the efficient little errand boy, aren't you?
No, jestem efficient. Wydajność to moja specjalność. Aczkolwiek, Alice, zaczynasz mnie trochę denerwować. Borys, biegnę do cię. Borys, czy ty jeździsz do niej co chwilę?
Time people knew my name. It's Alice Angel, they'd say. Feels like so long ago. But those days can come back. Dreams come true, Susie. Dreams come true.
Jednak Suzy. Fajnie, że pracownicy, którzy tu pracowali, zamienili się w potwory. To jest gdzieś Bendy? Masz tu te swoje... Te ogniwa.
You see those grinning demons? Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this even more enjoyable.
O kurwa, no i do, teraz mówisz. Na pewno niszczenie tych podobizn Bendiego nie sprawi, że demon się wkurzy. Nie, nie, nie. Na pewno nie. Na pewno nie będzie problem. Dobra, podobizny Bendiego. Tutaj mamy jedną. Bendy, zamierzam zniszczyć twoje podobizny. Proszę, demonie, nie denerwuj się na mnie. Demonie, wiedz, że kobieta mnie do tego zmusiła. I teraz nie wiem, czy to, że tu nie ma żadnych miejsc do chowania się, to znaczy, że Bendiego tu nie będzie? Czy to znaczy, że jak będzie, to ja będę w dupie? Ja będę w dupie. A no tak, Heavenly Toys. To to robi sens, żeby tutaj się prze... prze ten... wybrać. Podobno tutaj jest jakiś ukryty boss, którego można striggerować.
Ah, now that was fun. Oh, but I forgot to mention, he hates it when I do that.
I would hide if I were you.
Punching in.
<laughs>
Co? Aha, dzięki. Bendy! Mój kolego! Meko ba... Ziomek się staje szybki. Nie możesz otworzyć mojej skrytki, prawda? Ale ci się buzia rusza. Proszę, idź stąd, odsuń się. O Jezus, Bendy, idź stąd. Bendy, zapomnij, że istniałem. Po prostu zapomnij. Nie, ale w sumie fajny, fajny sposób na ten, na spotkanie się z Bendym, jakby ktoś miał tyle szczęścia, że żeby go nie spotkać podczas poprzednich misji. Raczej jest to niemożliwe, ale wiecie, zawsze, gdyby ktoś nie spotkał go wtedy, to spotkał go teraz. Co tam u ciebie? Ja właśnie porozwalałem podobiznę Bendiego i zbiłem z nim pionę. Aha!
The disgusting wretches that wander my halls have gone unchecked. They're trying to drag me back to the darkness. Don't let them take your angel.
Nie pozwolę!
One by one, smash them into puddles. Kill them!
Oj, zabiję was! A, nie dałaś mi broni? Obronię cię, mój aniele! Albo zginę próbując. Kuźwa, Alice! Mogłaś jednak dalej dać tę siekierę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Muszę się uleczyć. Dobrze. Poczekaj sobie. Ja się odleczę i będziemy się bić dalej. Ja! Ale zaraz pierdolnę, nie? Dobrze! Mogę się bić dalej. Teraz ty poczekaj, muszę się odleczyć. Dobra. Wygrałem?
So quiet, like a welcoming grave. I like the silence, don't you?
Też ją uwielbiam, dlatego skończ pier...
I have you to pick up the pieces, but you'll have to go even deeper. Down, down, down into the abyss.
Co?
Say hello to an old friend.
Jaki old friend?
Sending you a little present, a little firepower. Take good care of it. It belonged to someone very special.
Alice, no chyba cię uwielbiam, nie?
Oops, I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well, Better luck next time. <laughs>
Spierdalaj. Down, down into the abyss. Cóż, zwiedzanie otchłani nie może być aż tak... Aż tak ciężkie, prawda?
Punching in.
<laughs> Borys, pomóż mi. Hmm. Co ja mam pozbierać? O, tu się coś świeci. Ja mam serca zbierać! O,
There he is, the projectionist, skulking in the darkness.
o nie.
You be sure to stay out of his light if you don't want trouble. Just bring me back the pieces I need.
Zakładam, że muszę wejść w tamte cholerne korytarze, gdzie on se teraz chodzi, ta? Jeszcze wiecie, da, dajcie mi przeciwników, żebym się pobił, żebym miał jakieś zajęcie. Fuck. On tu wraca. Nie! Przestań, przestań, ja dopiero co przyszedłem, zostaw mnie. <laughs> Spokojnie, projektorze. Ja nie chcę tobie nic a nic zrobić. No przecież... Czekaj, odpalam audiolog.
No, I'm not looking for trouble. It's just the nature of us projectionists to seek out the dark places.
Norman Polk, czy to ty tam chodzisz?
See, I thought these houses here. I know how to avoid being bothered by the likes of this company. That projectionist, they always say, creeping around. He's just looking for trouble. Well, trouble or not, I sees everything. They don't even know when I'm watching. Even when I'm right behind them.
Dobra, to ja chyba sobie tędy pójdę, nie? Tu musi być tak ciemno? Co za posrana istota. A chłop zawraca, bo? No, tam mam... Proszę cię, proszę.
I tu jest. O, fuck! Ja sobie wrócę do... Ja sobie wrócę! Projektorku mój, kochany. Nie, no może nie kochany. Serducho.
Tell me, were they still in your hands?
Z zdobyłem.
Bring them to me, now.
Spokój, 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 spokój. Cicho, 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 Alice. Cicho. Aha, czy jak zbierałem te serca, to on tam przychodził. No sorry, stary. <laughs> Haha, nie masz już żadnych serc. A czy mi się wydaje, czy on ma taką sylwetkę Bendiego, z tym, że zamiast twarzy tego demona, to on ma projektor. O, dobrze, tu już jest wyjście. O jest, dobra, zabieraj mnie z tego posranego miejsca. Ziomek ma projektor na głowie i myśli, że jest straszny. Ma rację. Borys też się boję, spoko, wracamy. Wracamy do naszej kochanej Alice. Do mojej kochanej Alice. Chyba że ty tam ciągle do niej jeździłeś, co? Borys, widzę, widzę to w twoich oczach, że coś przede mną ukrywasz. Przynoszę tobie serducha i mam nadzieję, że ty też mi okażesz swoje.
It seems we've reached the end of my to-do list, my little errand boy.
Już koniec?
I hope you enjoyed our time together.
No przecież, że tak.
I'll always treasure it. Return to the lift. It's time to go home.
Ktoś mi mówi, żeby tobie nie ufać, bo są jeszcze dwa rozdziały do ogrania tej gry. Ale może. Może ty naprawdę nie jesteś zła. Może ty... Może ty naprawdę chcesz mi pomóc. Tak jak ja pomogłem tobie.
Back to the old grind.
Nie przejmuj się, Alice. Ja tobie ufam. Boris.
Have you ever wondered what heaven is like? I like to dream that it's quite beautiful. A soft valley of green grass, blanketed by a warm sun.
No, w niebie musi być na pewno dobrze.
I don't think I'll ever get to see it.
Czemu nie? Przecież jesteś Angel.
Are you ready to ascend, my little errand boy? The heavens are waiting.
Niebiosa czekają. Mogłaś pójść z nami. Przecież bym cię ochronił. Alice, what the fuck? Chyba ten tusz ci w głowie namieszał.
Steal from me! Really think I just let you go?
What the fuck?
No, Henry! I know who you are, and I know why you're here, and you will not stop what needs to be done. Now come down and bring me back my forest!
Kurwa, no...
It's the most
Obronię cię, Borys!
Seen, and I want it!
Stój za mną!
I need its insides so I can be beautiful again!
Zostaw jego wnętrzności, ty posrana babo!
Get it! Give him to me! Yes! I'll take him!
Jak nisko to może kurwa lecieć? Borys, obronię cię. What the fuck? Borys za tobą? Borisio! Co ja kurwa zrobiłem?